Siema, siema.
Siema, siema.
A więc słuchajcie, idziemy teraz na kolejne zlecenie, kolejny dzień, kolejna niespodzianka. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Adam, może opowiesz coś więcej o zleceniu. Na tyle, ile możemy oczywiście, ponieważ niestety, jak to bywa w naszej pracy Surprise Makera, nie o wszystkim możemy mówić. Większość klientów ceni sobie intymność, jakże tajemnica. Zresztą tak samo jak u was pewnie nikt nie życzyłby sobie, że nie wiem, jakiś tam Patryk zrobił tam jakiejś Karolinie taką i taką niespodziankę, opowiadając o jakichś intymnych sprawach. Adam, dawaj.
Dzisiejsza niespodzianka polega na tym, że jedna pani prezes ma dzisiaj urodzinki i jej sekretarka umówiła spotkanie w jej biurze na godzinę 9. No i zamiast spotkania będzie tam zaaranżowane całe biuro pod masaż. No i będzie na nią czekała masażystka i zacznie dzień w przyjemny sposób przy płatkach róż.
Ja nadzieję, że ona... Słuchaj,
Artur, wytłumacz, co się dzieje.
Słuchajcie, jak zwykle przy każdym zleceniu jest zawsze jakiś pożar. Winda idzie w dół. I teraz jest sytuacja tego typu, że pani, której robimy niespodziankę, zjawiła się jakieś 40 minut szybciej. Na szczęście my byliśmy też jeszcze o wiele szybciej, aczkolwiek nasza masażystka będzie o godzinie, którą sobie ustaliliśmy, więc teraz trzeba będzie szyć i wymyśleć, co zrobimy teraz.
No, najlepiej by było jakby
Właśnie nasza masażystka wykonuje swoją pracę i czekamy na zakończenie zlecenia, gdyż musimy sobie szybko po sobie posprzątać.
Ale najważniejsze, że niespodziankobiorca jest zadowolony, bo wszystko w jego oczach poszło jak należy.
Może Ania, opowiedz trochę, co się działo, kiedy nas nie było. Jaka była reakcja? Co się działo?
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech Żyje nam! Niech żyje nam!